Hej wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Super Mario Galaxy 2. Ja sobie troszeczkę gierkę przyciszę, ponieważ jest ona dla mnie troszeczkę za głośno. Plan na dzisiaj jest następujący. Zebrać 4 monetki. Koniec planu. Lecimy. <laughs> Look, my goals are beyond your understanding. I też myślę, co możemy zrobić, to zająć się dzisiaj kometami. I pierwsza jest w Yoshi Star Galaxy, nie w Sky Station, gdzie właściwie zaczęliśmy, tylko troszeczkę dalej. No nic, zapewne jest na to jakiś powód. I mamy kometę. Co jest też bardzo fajne w Galaxy 2, to to, że jak jest kometa, nie musimy się nią zajmować, tylko możemy wybrać inne gwiazdki, jakie chcemy. Na przykład, bo nie wiem, coś jest sekretne, albo chcemy jakiś jeszcze scenariusz zagrać przed gwiazdką. Ona, czy przed gwiazdką, przed kometą. Ona tutaj sobie po prostu jest. Ale jako że nic lepszego nie mamy do roboty. Spiny Rainbow Romb. I to jest zupełnie nowy typ komety, co właśnie też, jak zauważyliście, nie pokazywało, jaka to była kometa. Bo nie, nie pokazuje. Dowiadujemy się, jaka to jest kometa, kiedy właśnie się zaczyna i ta, która jest tutaj, to tak zwana Romb Comet. Basically mamy tutaj licznik 30 spiny do ubicia i kiedy wszystkie ubijemy, to po prostu wtedy dostaniemy gwiazdkę. Więc tak, jest to nowiutka kometa w tej grze i wydaje mi się, że jest ona całkiem fajna. To jest nawet fajne wprowadzenie do tej komety właśnie. Wszystkie spiny są w większości na środku, oprócz tych kilku, które były na drodze do środka. Zostało mi jeszcze 10, nie, 9 i 18 sekund, raczej zdążę. O, easily. Wszystkie są tutaj. Ty mi nie uciekniesz. I jeszcze ty. No i super. I tutaj jeszcze dwie gwiazdki sobie, znaczy dwie Rainbow Stars sobie stały. Więc może ja sobie jeszcze jedną wezmę. Zapas był. Jakby to było strasznie łatwe i mówię, to było takie wprowadzenie do nowej komety, ale czemu zaczęli od tego? Próbuję sobie przypomnieć, czy to jest jedyna nowa... To jest chyba jedyna nowa kometa. Albo o czymś zapominam, albo to jest jedyna nowa.
Chociaż to jest... Też pytanie, czy można powiedzieć, że... Bo jedną zmienili. Można powiedzieć, że ją zastąpili, a można też powiedzieć, że ją zmienili. W Sky Station. Okej, świetnie, o wilku mowa. Znaczy nie, to nie jest Sky Station, tylko Cloudy Card. Właśnie co do tej zamienionej komety, jest to właśnie w Cloudy Court, ale to się chyba też inaczej nazywa. Muszę się upewnić, sorry. Ta, znowu nie mówisz, jaka to jest kometa, a szkoda, bo mi się podobała ta funkcja. The Shadow Lining. Okej, czyli nie mówię, jaki to jest typ komety, ale ja wam powiem, że jest to związane z Cosmic Klonami. Tylko że tutaj nie jest wyścig z jednym klonem, tylko właśnie się respią inne i trzeba ich, no, unikać. I ja mam genialny plan, jak to zrobić. Błagam. Dziękuję. Hi. Znowu? To jest trochę cheating, ale to jest bardzo śmieszne i chcę wam to pokazać. Tak powolutku. <laughs> To można powiedzieć, że to jest wredne, ale jest śmieszne. A ja lubię, jak jest śmiesznie. Muzyka jest taka sama jak właśnie z muzyki z wyścigiem z Cosmic Clone Mario. Dobra, wiecie co? Ja wam po prostu to pokażę. Nie, okej. Dobra, czyli nie chce mi pozwolić pokazać. Tutaj już się powinny klony zacząć respić, ale nie, tutaj trzeba by było klonów. Co? No. Co tu się wydarzyło? Okej, dobra, to teraz pokażę, jak być powinno. Tu się jeszcze nie respi, ale tutaj już się zaczynają respić. No i tak być powinno. Tylko jeden jest? Okej. A nie, więcej ich jest. No i cała filozofia, czy mi zapisał monetki? Nie powinno, ja. Czy to się znowu stanie? Nie chcę, żeby to się znowu stało i chcę, żeby te cztery monetki zostały. No to było dziwne. Pierwszy raz widzę taki glitch. Wow, wow, wow.
Tutaj się też ścieżka spokojnie tworzy, tylko tutaj no nie warto się dać uderzyć, bo wtedy spadnę i jeszcze mi się ścieżka może nie stworzyć. Na spokojnie, do celu. Jesus, ale się starbitcy posypały. Tutaj, tak, tutaj też się respią. <laughs> Wow, okej. <laughs> To było śmieszne. To było po prostu śmieszne. To jest jeden z tych glitchy, które nie są frustrujące, ale są śmieszne. Takie... Huh. A więc co się wydarzyło? Pytanie tylko jak. Jakby... Look. Ja lubię glitche. Ja bardzo lubię glitche, ale to, co się wydarzyło, to było komiczne. Albo jak niektórzy powiedzieli, kosmiczne. 420 monetki. <laughs> Lecimy dalej. Teraz na Spindig Galaxy. Dobra, time to spin. I tutaj pokażemy, zapoznamy się z kolejną wracającą... Spindig jest tutaj, cymbale. Z kolejną wracającą kometą, jaką jest... Zaraz zobaczycie. Daredevil Comet. Digalex Daredevil Run. Okej, więc już trzy typy komet mamy za sobą. Zostały jeszcze dwie, jeśli dobrze kojarzymy... Właściwie trzy. Jeśli dobrze kojarzymy z Galaxy jedynki. No siema, czy ja cię mogę przespeedrunować teraz? Uznam to za tak? Dobra, lecimy po prostu. Jak ktoś nie ogarnia Daredevil Comet, to o, fajnie, nie mogę się dać trafić. Może być to troszeczkę ciężkie czasami, ale jak zrobię to ostrożnie i też szybko, to nie powinno być problemów. I hop. Come on! To powinno się udać. Nice. Dobra, i teraz to jest ostatnia faza, więc ja się tutaj grzecznie odsunę. Nawet monetki z nich nie wypadają. Nie ma sensu, żeby wypadały, skoro i tak nie ma mnie po co leczyć. To było optymalniejsze, sorry. Jesus. Się prawie skończyło tragicznie. Come on, gościu.
Czy ty sobie jaja robisz? Nie, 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 nie. Speedrun nie wychodzi. <laughs> Go zgniotło. Come on. Możesz mi tego nie robić, ziom. No i żegnamy. Dwa razy mnie odbił, kiedy wydawało mi się, że mnie nie może odbić. Pod jakimś dziwnym kątem mnie przewierciło. Anyway, gwiazdka. Okej, i jak też widzicie, jest to też trzecia galaktyka, którą kompletujemy przez kometę. Puzzle Plank, ok. Teraz już się chyba... Nie, chwila. Bo wiem, że jest jakby pattern, że komety się pojawiają w takiej właśnie kolejności. I nie wiem, czy Puzzle Plank się jeszcze do tego liczy? Wydaje mi się, że może się jeszcze liczyć. Inna rzecz, którą też pewnie zauważyliście, że komety są strasznie szybkie. To po prostu się zaczyna i już się kończy. I jakby to tak właśnie będzie wyglądało. Komety właśnie mają to do siebie, że są szybkie, ale czasami są trudne. Ta natomiast nie będzie trudna, a przynajmniej nie powinna być. Ale niektórzy się ucieszą, jak zobaczą, co tutaj jest i kojarzą Galaxy 1, nie znają Galaxy 2. Purple Coin Shadow Vault. Purple Coiny nie są na samiutkim końcu. Nie, po prostu misje z Purple Coinami nie pojawiają się wszędzie, ale pojawiają się w niektórych miejscach i przed końcem gry. Czemu tam był checkpoint? The fuck? Anyway, muzyka też tutaj jest. Więc jest to kolejna wracająca kometa. Oj. Dobra, saved. Come on. A ja nie umiem trafić w te wszystkie cztery. W każdym razie mam minutę na zebranie 100 coinów. Czy serio aż tak bardzo sobie nie radzę? Dobra, spin powinien mi wydłużyć, znaczy wydłużyć, poszerzyć hitbox. W ogóle podoba mi się to, co ja mam w tym HD Texture Packu, że ta stówka przy Purple Coinach jest na fioletowo. To jest taki fajny detal.
To ja sobie te wszystkie starbitsy pozbieram może. Przynajmniej spróbuję jak najwięcej, bo ja te Cosmic Klony się respiły. O, no i 69. Te Cosmic Klony się respiły bez praktycznie końca. Znaczy, dobra, bez końca jakby, no, koniec to był limit czasu, ale one się tak po prostu respiły, aż by się to nie skończyło. Więc to było troszeczkę groźniejsze. Okej, i tak oto była to czwarta gwiazdka i w sumie moglibyśmy już kończyć, nie? Na. Okej. Wait, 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 wait. Moment, muszę sobie przypomnieć, gdzie indziej by jeszcze mogło być to, o czym myślę. Wait. Co ja robię? Nie to. Moment, ja sobie muszę zoom out zrobić. Huh. Nie, nie było tematu. Okej, więc to będzie chyba ostatnia kometa, która jest w tym patternie. Bo nic innego mi do głowy nie przychodzi, gdzie mogła być piąta wracająca kometa. Więc po prostu piąty typ komety to coś, od czego właściwie my się powinniśmy zacząć. Tym bardziej, że jest to w Sky Station Galaxy, czyli tam, gdzie zaczynaliśmy. Piwi Piranhas Speedrun. Guys, jak pewnie wiecie, jestem speedrunnerem. Tak naprawdę to nie. W sumie chcę. Może kiedyś. Ale ten speedrun też jest troszeczkę inny, bo mamy 20 sekund. Serio? Time loss, time loss, nie podoba mi się to. Na szczęście Launch Star nadrabia, ale będzie trzeba zegarek zdobyć. Je. Jak działa tutaj speedrun, to po prostu trzeba zbierać zegarki, bo no nam się po prostu czas skończy. Myślę, że tak będzie szybciej. Come on. Ja to spróbuję jeszcze wziąć. Okej, dobra, mam 15 sekund. Go, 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 go. To jest Piwi Piranha, więc ja to przespeedrunuję tym, fajnym trikiem. To można pominąć? Nie można pominąć, okej. Najpierw pozbieram parę zegarków. I też jak widzieliście, był to znacznie skrócony format w tej galaktyce. Wow. Fuck me in particular, I guess.
Ale to było zjebane. Dobra, poproszę kolejne. Bo on w ogóle się nie załączył na agro. O, teraz, dziękuję, można? No, gościu. Żeś mnie zakręcił w nie to, co trzeba. 13 sekund zostało. Dobra, nice, idealnie. Ale zegarek, zegarek, zegarek. Dobra, to są dwa. Saved. Okej. I 22 sekundy zostały, to już się tam wyłączy, sratatata. I koniec. To było troszeczkę not speedrunner friendly, ale się udało. <laughs> Na tej planecie, gdzie właśnie te klocki się obracały, za bardzo mi zależało, żeby znaleźć tam ten zegarek i to była strasznie dziwna droga, którą można było sobie totalnie darować. Okej, i tutaj już się powtarzają. Tak, bo już nie ma żadnej innej galaktyki, gdzie ta kometa, o której ja myślę, teraz by się pojawiła, więc jest jeszcze jedna, która nam została. I do niej przejdziemy, myślę... Nie wiem kiedy. Dobra, moment, tutaj muszę tak popatrzeć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześciu dzisiaj nie zrobimy, ale myślę, że tą jeszcze mogę się zająć i może jeszcze jakąś. Bo to będzie szósta i właściwie skończymy na siedmiu. I myślę, że to by było optymalne, bo jak mówię 3, 4, no to wiecie, dodać 3 i 4, no to wychodzi 7. <laughs> Bardzo śmieszne. Rolling, Kraber, Romb. Nie chcę nic mówić, ale tutaj jest spora szansa, że przegram, że tak powiem, tą kometę. Mam znowu minutę, chociaż troszeczkę to oskamowane, bo 5 sekund tracę na dolecenie tutaj. No i co? Turlamy się. 30 krabów do ubicia, więc powinno się udać bez większych kłopotów. Szkoda tylko, że gierka nie wyrabia trochę, no bo trochę dużo rzeczy musi tutaj zrespić. Dobra, fajny jest ten Ground Pound Cancel. Okej, z tej strony są. Jakbyście też nie zauważyli, z tych niebieskich krabów wypadają one-upy, co jest śmieszne.
Bo one ogólnie w Galaxy 1 były strasznie trudne do trafienia, a tutaj, no, jest po prostu farma one-upów. Okej, udało się. Ground Pound Cancel mnie uratował. <gasps> O nie. Dlaczego ten grzybek jest off-center? Znaczy rozumiem, bo chyba Mario tutaj wylądował. Ale come on, to mnie tak irytuje. Ach. No jeszcze tutaj się kręcił mi. I'm normal. Again. Okej, i teraz pytanie, czy gdzieś się pojawi kometa jeszcze? Tak, jeszcze tutaj, super. Nice. Okej, yeah, myślę, że na tym możemy zakończyć. O! Aha, do Lumy. Mam list zaadresowany do małej Lumy. Do mojej zaginionej Lumy. Mam nadzieję, że ten list dotrze do ciebie w dobrym nastroju, mój mały. To powinno ci pomóc w podróży z powrotem do mnie. Niech gwiazdy mają ci w opiece. Nie wiadomo, od kogo to jest, ale kto ma minimum wiedzy o jakby fabule i całym lorze Mario Galaxy, to poznaje, czyja to może być zaginiona Luma, może poznać ten śmiech na początku tego listu i tym bardziej może poznać to. Plus, come on, to jest taki niebieskawy tekst. Jakby chyba można się domyślić, od kogo to jest. I było też 50 starbitsów załączonych do tego listu. Nie ma adresu zwrotu, ale mam nadzieję, że kiedyś poznam tą tajemniczą osobę. Myślę, że tak, ale nie będzie to zbyt szybko. Anyway, co tu jeszcze mogę zrobić oprócz tej jednej komety? Znowu nie tu. Misklik. Wydaje mi się, że na tym serio możemy zakończyć. Flip Swap Galaxy nie miało nic sekretnego, miało tylko jedną gwiazdkę i teraz ma kometę. Gee, I wonder, co to może być za kometa. Purple Coin Flip and Sprint. Yep, znowu Purple Coiny i znowu na czas, bo jak też widzicie, tutaj są bardziej Purple Coiny na czas niż łażenie po takim Beach Bowl albo Honey Hive przez 15 minut i zbieranie Purple Coinów albo po Freeze Flame. Nie wiem, co gorsze. Tak, tutaj mam 3 minuty, ale nie chcę się za bardzo kręcić.
Cofam to. Ten skok mi nie miał prawa wyjść. Ale hej, udało się. Teraz pytanie, czy to można zrobić? Nie. To może zrobić tylko Red Star Mario, który w tej grze, spoiler, się nie pojawia. A szkoda, bo wydaje mi się, że mogliby zrobić więcej misji związanych z nim. Bo to był bardzo fajny power-up. To jest jedyna gra 3D Mario, gdzie nie ma takiego latania. Wait, czy Sunshine miało latanie? Nie wiem, ja dalej Sunshine muszę przejść. Moja wiedza o tej grze jest minimalna. Ale wydaje mi się, że Sunshine też miał jakieś latanie. Albo mam potężną schizę IDK. Guys, nie wiem, czy wiecie, ale muzyka z Purple Comet jest moją jedną z ulubionych, jeśli chodzi o muzykę w Galaxy 1. I nie macie pojęcia, jak bardzo się cieszę, że to wróciło do Galaxy 2. To zasługiwało, żeby wrócić, jakby. Jedyne, z czym ja kojarzę właśnie Purple Coiny, to z tą muzyką. I zawsze jak w Galaxy 1 była jakaś misja, gdzie grała normalna muzyczka, zamiast tego <clears throat> Honey Hive, Freeze Flame, Beach Ball. Yeah, to po prostu było dziwne wtedy. A teraz jest jak być powinno. Czy ja chcę to zrobić? Ja zaryzykuję. Ja chcę na... Do zobaczenia. Dobra. Może jednak nie chcę. <laughs> Nie umiem tego glitcha, naprawdę. Ten glitch mi nie wychodzi i nie wiem, czy wam go kiedykolwiek jeszcze pokażę. Może. Może kiedyś. Okej, i tak oto po 7 aż gwiazdkach, tutaj też. Nie, tym się już nie będziemy zajmować. 7 gwiazdek myślę, że zdecydowanie starczy, tym bardziej, że hej, już troszeczkę ten odcinek trwa. Masz laba. Dzięki. Nie ma za co laba. No nic, dzięki wam wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Jak tak popatrzę... Dziękuję. Nie chcę wchodzić w ten menu główne, o ile mogę to tak nazwać, bo chcę, żeby muzyczka grała. Lubię muzyczkę w Starship Mario.
Ciekawe dlaczego. Okej, to zostało tutaj, tutaj i tutaj. I to właściwie tyle, bo pierwszy świat mamy już praktycznie skończony, jeśli chodzi o takie, gwiazdki. I został właściwie tam tylko boss, jeśli chodzi o skończenie. Do pierwszego świata wrócimy właśnie jeszcze tylko po tego bossa jeszcze, jeśli chodzi o kometę. Później zajmiemy się po prostu światem drugim i to się tak po prostu będzie kończyło. Coraz bardziej, znaczy coraz mniej będziemy wracać i ponieważ ja lubię się zajmować kometami, kiedy one po prostu są, no to tym bardziej nie będziemy jakoś dużo backtrackingu robić. No nic, dzięki wam wszystkim za oglądanie i do następnego. Na razie wszystkim, bye bye.